To dobra wiadomość dla rolników. W lutym średnio o kilkaset złotych staniały nawozy azotowe. Cieszą się gospodarze, którzy czekali z zakupem. Ci, którzy zrobili zapasy wcześniej, oczekują dopłat. Za spadkiem cen nawozów w tym roku stoi niższy popyt oraz wzrosty produkcji i mocy wytwórczych w krajach o mniejszych kosztach energii. Zbigniew Zabłocki ze wsi Brzeg w gminie Pęczniew cieszy się z tego, ale...
Ja już kupiłem wcześniej, tak przed Nowym Rokiem. Kupili, cena była taka, no, bo to tak było, że zdrożeją jeszcze, a tu no, miła niespodzianka, że poszło w drugą stronę.
Dla pana Zbigniewa efekty tej niespodzianki uratowały dopłaty do nawozów, ale nie do wszystkich upraw.
Nikt się nie spodziewał, że przytanieją teraz te nawozy. No tylko rolnicy czekają, że no, czy dostaną też, bo to jest do pszenicy i kukurydzy, a niektórzy mają żyto też, jakby było dobrze, gdyby wróciły też jakieś dopłaty, troszeczkę rząd się postarał do żyta.
Rolnicy się cieszą, ci co zaryzykowali i nie kupili w okresie zeszłorocznym, bo cena w tym roku znacząco, może do cen styczniowych spadła, troszeczkę mniej znacząco do cen grudniowych, bo wiemy dokładnie, że na początek była podwyżka styczniowa związana z powrotem VAT-u, a teraz od 1 lutego dosyć duża obniżka do tych cen styczniowych związana z stabilizacją cen gazu i sytuacją makroekonomiczną na świecie z azotami.
W porównaniu ze szczytem cen nawozów w pierwszej połowie ubiegłego roku spadły one znacznie i dalej spadają, podążając za cenami płodów rolnych i surowców energetycznych.
Jeżeli chodzi o ceny, no dosyć duży spadek cen, chyba największy zanotował mocznik, który potrafił być w pewnym momencie nawet 6 tysięcy. No w zeszłym roku powiedzmy w grudniu cena mocznika obowiązywała około 4,5 tysiąca, obecnie jest to cena około 3200 zł za tonę. Troszeczkę mniejsze obniżki są na saletrze, saletrzaku, gdzie wynosi około 600 zł na tonie do tego, co było w grudniu 2022 roku.
Ci, co mieli kupić nawóz, już go dawno kupili, więc teraz ceny nadal mogą spadać.
Będą okresy wysiewów, więc może się okazać, że w najbliższym okresie tych spadków nie będzie, jednak w okresie tam maja, czerwca możemy się spodziewać, że mogą nastąpić kolejne korekty, ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że korekty w świecie nawozów azotowych, a nie potasowo-fosforowych, gdzie jednak tutaj składnik, jakim jest potas, fosfor, ciągle na rynkach światowych bardzo góruje.
Czy te coraz niższe ceny nawozów będą miały jakikolwiek wpływ na to, ile będziemy płacić latem, jesienią za płody rolne?
To, co obserwujemy, to jest faktycznie obniżanie się ceny nawozów, ale azotowych. I czy będzie miało wpływ? No, spora część rolników już zrobiła zakupy. To miało związek chociażby z obniżką Z brakiem generalnie podatku z VAT-u, więc no jeżeli zrobili już zakupy po wyższej cenie, to pewnie nie przełoży się to specjalnie na ceny produktów. Ci rolnicy, którzy kupią po niższych, teraz korzystniejszych cenach, zapewne no, będą mogli również to przełożyć na cenę produktów rolnych, aczkolwiek nie byłbym takim wielkim optymistą.
Wóz importowy.
Można się nad tym zastanawiać, ale konsumenci zawsze powiedzą, oby tylko nie było drożej.